Internet eksplodował. Burzliwe zakończenie historii miłosnej Ani i Adama z programu Rolnik szuka żony jest dzisiaj opisywane w większości polskich szmatławców. Do dzisiaj nawet nie wiedziałem, że taki program w ogóle istnieje, ale to może dlatego, że nie mam telewizji w akademiku. Jedyną styczność z pudełkowym odmóżdżaczem mam wtedy, gdy wychodzę z kumplami gdzieś na mecz albo na galę jakiejś ciekawej walki. No lub jak jestem w domu na ferie i jem śniadanie, ale no jak już mi się zdarzy włączyć, to no owal hallo. Na jednej stacji Dlaczego ja? Na innej Trudne fazy. Za chwilę pamiętniki skądś tam. Gra aktorska w tych pseudodokumentach jest mniej więcej na poziomie ameby napromieniowanej w Fukushimie. No cóż, to może na MTV sobie jakiś teledysk zobaczę. MTV skończyło się na Kill 'Em All zamiast paskudnie uśmiechniętego Lemiego albo Dire Straits, czy chociażby najnowszego utworu Rihanny, no bo <clears throat> w końcu można czasem się dowiedzieć, jaki paskudny nowy gniot zniszczy mi dzień, gdy poleci z radia w supermarkecie, nie? No cóż, na muzycznej telewizji lecą jakieś My Sweet Sixteen, Warsaw Horse, nastoletnie ciąże, jakieś programy, w których gadająca ściana z okiem próbuje zmienić stylówę jakiegoś stracha na wróble w coś bardziej ludzkiego, jak klaun. Przecież nikt nie lubi klaunów. Bleh. Straszne. No to może jakiś dokument sobie obejrzę. No cóż, <laughs> Discovery Channel umarło razem ze Steve'em Irwinem. Można też tam teraz zobaczyć, jak jedni idioci biją się z innymi kretynami o stary zapchlony kontener, w którym może ktoś zostawił coś cennego. No dobra, no to powrót do standardowych stacji telewizyjnych. A tu znowu, no cóż, jak oni śpiewają? Przecież kto by chciał oglądać na przykład jak Maria Czubaszek śpiewa? Gdzie się podziały takie stare, dobre programy telewizyjne, takie wiecie, z klasą? No cóż, na przykład, może jeszcze tam 1 z 10, tak? Jeszcze ten program daje radę. Właściwie no teraz na chwilę obecną to jest chyba najlepszy program, jaki może w telewizji lecieć. No a tak to co? Same jakieś tańce z gwiazdami, tańce, nie wiem, gwiazdy tańczą na lodzie, gwiazdy zjeżdżają ze skoczni narciarskiej w łyżwach do jeziora z lawą. Mnóstwo tego jest i nikomu to nie jest do niczego potrzebne. Są po prostu tak kretyńskie te programy i wszystkie się tak samo nakręcają po prostu i na samych tych licencjach zagranicznych jakby nie można było nic wymyślić swojego tutaj, prawda, naszego takiego polskiego. Nie, wszystko musi być zerżnięte już z zagranicy, chamsko. No ale co? Czy my chcemy mieć jakieś takie programy swoje, własne, autorskie? No wygląda na to, że nie, bo jak za granicą jakiś tam program się sprawdził, to czemu miałby się nie sprawdzić w Polsce, tak? W końcu, jak coś jest popularne tam, to musi być popularne i u nas, no proste. Niestety, no, dopóki to pieniądze rządzą telewizją, a nie proste myślenie, no to nie doczekamy się naszych polskich normalnych, zwykłych programów, a nie jakichś, że tak się wyrażę, twardych gniotów. A teraz utwór To co nasze z płyty The Bad Sleep Well Zero.
Macie nas, mamy was, to jest ten jeden raz. Macie nas, mamy was, to walka wszystkich klas. Macie nas, mamy was, to jest ten jeden raz. Macie nas.